Witam w filmie Mgła nad Cieszynem. Mamy trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Stwierdziłem, że stworzę krótki film, jak to wygląda z góry, bo wygląda zupełnie inaczej. Niektórzy mówią, że to może smog. No trudno, że tak powiem. Mimo wszystko zachowuje swój urok. Dlatego lecimy. Dlaczego są zdjęcia? Może też to tutaj wytłumaczę w tym filmie. Możemy sobie dłużej, że tak powiem, naświetlać. Możemy wykonać je w dużo lepszej jakości niż sam film z lotu. Chociaż nie wygląda to źle. Tutaj oczywiście mamy rynek, centrum Cieszyna. W tle jest Czeska Republika, komin na ulicy Frysztackiej. Widzimy również wieżę piastowską. Nie może zabraknąć kościoła. Także dalej lecimy w rejon ulicy Frysztackiej. Tak wygląda Kaufland, Elektrometal, Kościół Ewangelicki, maszt Mickiewicza, ten słynny, i rynek jeszcze raz. A teraz ze specjalną dedykacją i prośbą. Góra Skrzyczne. Oczywiście, że tak. Lecimy jeszcze dalej. W każdym razie podziękowania za oglądanie i do kolejnego zobaczenia.